Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Skodę Octavię z dwa tysiące trzynastego roku. Tutaj auto z popularnym silnikiem, e, T S I o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra i mocy stu czterdziestu koni. E, jak wiadomo, silnik T S I jest to silnik z tryskiem bezpośrednim, więc, e, potrzebujemy tutaj specjalną instalację dedykowaną, e, w tym przypadku do tego konkretnego silnika. I tak, została tutaj zamontowana instalacja Lovato Direct. I tak, na pierwszym planie widzimy reduktor z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej. Tutaj mamy cały komputer od instalacji gazowej. I tu na silniku mamy wtryskiwacze gazowe Lovato. I tak, e, <clears throat> jest to silnik z tryskiem bezpośrednim, e, więc po montażu L P G mamy tutaj, e, zasilenie, e, go poprzez gaz z tak zwanym dotryskiem benzyny. E, samo spalanie benzyny w aucie oscyluje w granicach dziewięciu litrów. Po montażu L P G mamy spalanie około dziesięciu litrów i około litr do półtora benzynki. E, I tak, e, ten litr półtora benzynki dodatkowego spalania jest to tak zwany dotrysk. Jest on wykorzystywany w celu schłodzenia wtryskiwaczy benzynowych, które akurat w tych silnikach są, e, zamontowane bezpośrednio w komorze spalania. Jest to niestety niezbędny zabieg. Pomimo tego i tak mamy, e, dużą oszczędność, bo na każdym przejechanym tysiącu kilometrów oszczędza-, oszczędzamy około stu dziewięćdziesięciu złotych. I tak, e, koszt przejechania na benzynie tysiąca kilometrów jest to czterysta czterdzieści złotych, na L P G już tylko dwieście pięćdziesiąt. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy na tunelu środkowym. O. I wlew. Wlew mamy oczywiście pod klapką. Jest tutaj fabryczne miejsce na wlew. Jak widzimy, mieści się pełnowymiarowy wlew, więc nie ma potrzeby wkręcania żadnych, e, przejściówek. Teraz przejdźmy do bagażnika. Zbiornik mamy oczywiście w miejsce koła zapasowego. E, do każ-, <clears throat> do każdego montażu klient dostaje pokrowiec na koło w cenie. I tak. Tutaj został zamontowany zbiornik pięćdziesięciotrzylitrowy, co daje nam około czterdziestu trzech litrów gazu i zasięg blisko czterysta osiemdziesiąt kilometrów.
Teraz tak, podsumowując. Cena zestawu czy instalacji Lovato Direct do tego konkretnego auta jest to koszt cztery tysiące czterysta złotych i zwrot następuje po około dwudziestu trzech tysiącach stu kilometrów. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.